Cześć! W poprzednim odcinku pokazałem, jak uruchomić polski model językowy Bielik na maszynie wirtualnej T4 Spot w chmurze Azure. To świetne rozwiązanie dla pojedynczej maszyny, ale co jeśli chcemy skalować obliczenia i uruchomić model na wielu nodach jednocześnie? Dziś pokażę Wam, jak to zrobić. Zbudujemy klaster Ray, który pozwoli na rozproszone uruchamianie modeli, dzięki czemu będziemy mogli obsługiwać większe wolumeny danych i lepiej wykorzystywać zasoby chmurowe. Przygotujemy obraz maszyny wirtualnej, stworzymy infrastrukturę na Azure i uruchomimy Bielika oraz Plluma na środowisku Jupyter Lab. Brzmi ciekawie? To zaczynamy! Zanim przejdziemy do budowy klastra, musimy przygotować obraz maszyny, który posłuży nam jako baza do uruchamiania workerów. Wykorzystamy do tego maszynę T4 Spot, którą stworzyliśmy w poprzednim odcinku. Najpierw zwiększamy rozmiar dysku, aby zmieściły się wszystkie biblioteki i modele. Następnie instalujemy sterowniki NVIDIA i CUDA, które będą niezbędne do obsługi naszego modelu na GPU. Do obsługi modeli użyjemy Mistral RS, bibliotekę napisaną w Rust, która pozwala na efektywne uruchamianie LLM-ów zarówno w formie serwera, jak i z poziomu Pythona. Dla ułatwienia przygotowałem już skompilowaną wersję biblioteki pod naszą wersję CUDA i udostępniłem ją w repozytorium, ale jeśli chcecie, możecie ją samodzielnie skompilować. Instrukcje znajdziecie w repozytorium. Po instalacji biblioteki sprawdzamy, czy wszystko działa poprawnie. Tak jak w poprzednim odcinku użyjemy 8-bitowej skwantyzowanej wersji Bielika, którą model automatycznie pobierze z Hugging Face. Jeśli wszystko działa, możemy także przetestować Plluma. Czas przejść do kolejnego kroku. Utworzenia obrazu maszyny wirtualnej, który posłuży do uruchamiania worker nodów. Najpierw dealokujemy naszą maszynę i przechodzimy do katalogu VM Image, gdzie za pomocą Terraforma tworzymy obraz istniejącej VM-ki. Po utworzeniu obrazu przechodzimy do katalogu Gallery i dodajemy go do Azure Compute Gallery. Dzięki temu będziemy mogli łatwo wykorzystywać go w przyszłości do uruchamiania workerów.
Teraz, kiedy nasz obraz jest już gotowy, nie potrzebujemy więcej maszyny T4, więc możemy wrócić do katalogu VM Image i usunąć niepotrzebne zasoby. W ten sposób nie ponosimy dodatkowych kosztów za nieużywane VM-ki. Płacimy jedynie za przechowywanie obrazów Azure Compute Gallery. Mamy gotowy obraz. Czas więc na zbudowanie klastra Ray, który pozwoli nam na uruchomienie Bielika na wielu maszynach jednocześnie. Przechodzimy do katalogu Ray Cluster i generujemy klucze SSH, którymi będziemy logować się do nodów. Nasz klaster będzie składał się z trzech maszyn. Head Node D2S Spot bez GPU, który będzie zarządzał workerami, oraz dwa workery T4 Spot z GPU, które będą wykonywały obliczenia. Po uruchomieniu klastra instalujemy Ray na wszystkich maszynach i konfigurujemy środowisko. Na Head Node dodatkowo instalujemy Jupyter Lab, aby mieć wygodne, interaktywne środowisko do pracy z modelami. Uruchamiamy Terraform Apply i podczas konfiguracji podajemy hasło, które będzie nam potrzebne do logowania do Jupyter Lab. Po zakończeniu tworzenia infrastruktury możemy sprawdzić status klastra. Aby zobaczyć, jak działa nasz klaster, łączymy się do Head Node przez tunel SSH na porcie 8265 i otwieramy Dashboard Ray. Możemy również otworzyć Jupyter Lab na porcie 888, aby mieć dostęp do naszego środowiska programistycznego. Czas na testy. W Jupyter Lab możemy uruchomić kod, który wysyła teksty do przetworzenia przez modele LLM. Każde zapytanie jest rozdzielane na worker nody, które przetwarzają je na dostępnych GPU. Podczas działania możemy obserwować, jak model jest ładowany do pamięci GPU. Widzimy, że zajmuje on niemal całą dostępną pamięć na kartach T4. Oznacza to, że jeśli chcemy przetwarzać dłuższe teksty, powinniśmy rozważyć użycie maszyn A100. Ale jeśli przetwarzamy wiele krótkich zapytań, T4 będzie wystarczające. Jeśli potrzebujemy więcej workerów, możemy zmodyfikować parametr instances w plikach Terraform i ponownie uruchomić Terraform Apply. W ten sposób nasz klaster można łatwo skalować, dodając nowe maszyny w zależności od potrzeb. Dzisiaj zrobiliśmy naprawdę dużo. Przygotowaliśmy obraz maszyny wirtualnej, który możemy używać do uruchamiania modeli Bielik i pllum. Nauczyliśmy się tworzyć i zarządzać klastrem Ray w Azure, uruchomiliśmy modele LLM na wielu nodach i przetestowaliśmy ich wydajność. Skonfigurowaliśmy Jupyter Lab oraz Ray Dashboard, żeby monitorować działanie systemu.
Jeśli podobał Wam się ten odcinek i chcecie więcej materiałów o Bieliku, dajcie znać w komentarzach, zostawcie like i subskrybujcie kanał. Jeśli macie pytania, możecie pisać bezpośrednio na Discordzie Spichlerza. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym bielikowym odcinku. Cześć!